Walk like a champion, talk like a champion. Ram pa pa pam pam, ram pa pa pam.
Witajcie w recenzji tabletu, a jest to tablet w tym przypadku MultiPad, dokładniej marki, dokładniej mówiąc marki Prestigio, Prestigio, PRESTIGIO MultiPad. A więc tak, tablet jest siedmiocalowy. U góry ma kamerkę, jak wiadomo, i u góry znajduje się przycisk do włączania, ten przycisk, i do podgłaśniania. Tylna obudowa, na, ty, na tylnej obudowie tabletu mamy głośnik. Głośnik jest bardzo dobrej jakości, tak mi się wydaje po prostu. A więc tak, menu. Uruchamiając tablet, mamy ekran główny. Ja mam tutaj bardzo dużo aplikacji akurat, ale mniejsza z tym. Ekran główny, jak wiadomo, w lewym górnym rogu znajduje się Google, przeglądarka Google i obok wyszukiwanie głosowe. Jak widzicie, ten tablet akurat nie ma przycisków z tej strony, tych dotykowych. Mój drugi tablet akurat ma, tylko że jest to już, jak widzicie, inny model, też siedmiocalowy, ale na razie mówimy o tym. I tak, na dole są oczywiście trzy przyciski, jest to powrót, wyjście z, do ekranu głównego, czyli do tego właśnie, i to jest, tutaj pokazuje nam, jakie, dokładnie nie wiem co to jest, ale mi się to wydaje, że to są takie ustawienia. Dalej, w menu. W menu mamy tak, ustawienia, takie ważne aplikacje podstawowe. Czyli tak, są to ustawienia, zegar mamy, ale to wszystko możemy ustawiać, prawda? Widgety, widgety także mamy na przykład widget, etykieta maila na przykład, galeria zdjęć i tak dalej. Jest bardzo dużo widgetów. Oczywiście możemy pobierać je także z Google Play. Jak widzicie, w tym tablecie od razu mamy, jeżeli wejdziemy w menu, u góry, w prawym górnym rogu, jak widać, sklep Play. Ja nie podłączyłem tutaj chyba akurat Wi-Fi, ale dobrze. Jeszcze w dolnym prawym rogu ekranu znajduje się tak, godzina, zasięg Wi-Fi i stan baterii. Tutaj mamy, jeżeli to przeciągniemy, pokazuje nam różne aktualizacje, wiadomości i tak dalej. To by było wszystko na tyle.
Dzięki za obejrzenie i będę nagrywał takie recenzje różnych przedmiotów elektronicznych, albo może i nie tylko. A więc możecie mnie znaleźć na Facebooku i na sławnym portalu YouTube.